Stadion Olimpijski w Monachium wygląda niemal tak samo jak czterdzieści lat temu. Zmienili się tylko oni. Dan Alon, Shaul Ladany, Gad Tsabari, Avraham Melamed, Henry Hershkovitz i Zelig Shtorch. Izraelscy lekkoatleci, ci, którzy przeżyli masakrę z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Wrócili do Monachium, miasta, które zmieniło całe ich życie. Wrócili, choć nie bez obaw.
It's a mixed feelings because we are here having a great time, but it is based on the worst, on the worst time.
Mamy mieszane uczucia. Z jednej strony miło spędzamy tu czas, ale z drugiej jesteśmy tu z powodu tragedii.
Um, our visit here is fantastic.
Nasza wizyta jest fantastyczna.
We are, I feel like I'm floating on the cloud of love.
Czuję, jakbym unosił się na chmurze miłości, ale rodziny, ofiary, rodziny ofiar mogą odbierać to zupełnie inaczej.
And, uh,
Przyczynkiem do tej wizyty stał się nowy film dokumentalny realizowany właśnie przez jedną ze stacji telewizyjnych. Ma opowiadać nie tylko o ataku palestyńskich terrorystów, ale również pokazać los tych, którzy go przeżyli. Olimpiada w Monachium od początku miała być inna, historyczna, zapamiętana, bo pierwsza w całości transmitowana przez telewizję, na żywo, na całym świecie. Miała być olimpiadą pokoju i radości. Nikt się wtedy nie spodziewał, że będzie to tak dramatyczne widowisko.
I did not have any fear. I mingled everywhere.
Nie miałem żadnych obaw, wszędzie bywałem, miałem przyjaciół, trenowałem z Kanadyjczykami, Amerykanami, których dobrze znałem, z niemieckimi i włoskimi chodziarzami.
I had friends, and I trained. I trained with the Canadians uh, and the Ameri- Americans. I knew very well the German walkers, and I trained with the Italian walkers.
Wszędzie swobodnie się poruszałem.
Ladany był jednym z nielicznych, którym udało się uciec. Jego współlokatorzy zostali pierwszymi zakładnikami terrorystów z grupy Czarny Wrzesień. Łącznie w zamachu i przy próbie odbicia zakładników zginęło jedenastu izraelskich sportowców, pięciu z ośmiu zamachowców i jeden niemiecki policjant. Trzej terroryści zostali aresztowani. Następnego dnia siedemdziesiąt tysięcy osób na stadionie żegnało zamordowanych. O Monachium wiele już napisano, powstawały też filmy. Najbardziej znany obraz to ta produkcja Stevena Spielberga z dwa tysiące piątego roku.
You're going to kill them, one by one.
Jego Monachium to sensacyjna opowieść o operacji Gniew Boży, zemście izraelskiej grupy specjalnej, która kolejno morduje kluczowych działaczy Czarnego Września. Realizowany teraz dokument będzie jednak czymś zgoła innym. Będzie pierwszą relacją ocalonych i ich spojrzeniem na tamto Monachium.
So I always feel good in Munich.
Zawsze czułem się dobrze w Monachium, choć mam też złe wspomnienia.
But I have some bad memory also.
Nie mam nic do Niemców, którzy na olimpiadzie popełnili błędy.
I don't have anything against the German who did something wrong in the Olympics.
Mogę obwiniać tylko terrorystów. Mamy nadzieję, że pewnego dnia światowy terror skończy się.
I have only one thing to blame is the terrorists.
Paulina Chacińska, T V N dwadzieścia cztery.
Unfortunately,